Mnożenie ułamków algebraicznych. Jak mnożyć ułamki wykonamy sobie na podstawie zadania 1.35. I teraz zobaczcie, bo tutaj trochę umiejętności takich wcześniejszych działów oczywiście trzeba mieć, natomiast tyle, ile będę w stanie, to tutaj sobie wyjaśnimy. Mamy podać konieczne założenia. Założenia, czyli nasza dziedzina. Zatem, jeżeli mamy dwa ułamki, to ponownie mianowniki nie mogą być równe 0. I teraz pamiętajcie, że jeżeli mamy dwa mianowniki, dwa ułamki, to oby te dwa ułamki nie mogą być równe 0, dlatego między nimi jest i, znaczek i, ewentualnie możemy napisać po prostu literkę i. No i sobie rozwiązujemy. X kwadrat ma być różne od jedynki, zatem x nie może być jedynką i x nie może być minus jedynką, bo oczywiście te dwie liczby podniesione do kwadratu dają 1. Tutaj, jeżeli sobie podzielimy wszystko przez 6, no to 0 przez 6 daje nam 0. Podsumowując, zapiszmy dziedzina, to są wszystkie liczby rzeczywiste bez minus 1, 0 oraz 1. Mamy już podane konieczne założenia, to jest właśnie to, o czym na początku zadania wspominają. Jeżeli chodzi tutaj o ten przykład, no to niestety tutaj trzeba będzie się wykazać troszeczkę wiedzą z wzorów skróconego mnożenia także, bo aby wykonać takie działanie, to tyle, ile się da, skracamy. Skracać możemy na krzyż, możemy skracać oczywiście tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy iloczyny, czyli w takiej postaci, jakiej teraz jest to działanie, skrócić absolutnie niczego nie możemy. Natomiast co możemy zrobić? Możemy wyciągnąć trójkę z licznika przed nawias, a właściwie to możemy wyciągnąć 3x i za każdym razem to jest właśnie myśl, którą działamy. Jak coś się da wyciągnąć, to wyciągamy. Co mamy tutaj? Mamy x kwadrat minus 1. Pamiętajcie, że jedynka może być do jakiej chcemy potęgi, to zawsze zostanie 1, więc tutaj dopisując ten kwadrat powinna nam się zapalić lampka z wzorem skróconego mnożenia, czyli pamiętając x plus 1 razy x minus 1 daje nam właśnie x kwadrat minus 1. Co tam leci dalej? X minus 1 zostaje przez 6x, już tutaj więcej wykonać nie możemy. I teraz zobaczcie, bo x plus 1 może się tutaj skrócić z tym x plus 1. Oczywiście x minus 1 z x minus 1. Już mamy wszędzie mnożenia, więc można x z x i wszędzie zostają jedynki tak naprawdę. 1, 1, 1, bo to dzielimy wszystko przez siebie. I tutaj ładnie, zobaczmy, wychodzi nam, zostaje nam trójka z szóstką, którą też możemy sobie skrócić, bo przecież 3 przez 6 to jest 1 druga. I tutaj ładnie nam się całe wyrażenie skróciło. Czyli mnożymy w zasadzie tak, jak my to wiemy z ułamków, bo tutaj pamiętajcie, ułamki algebraiczne mają takie same zasady jak ułamki, które znacie ze szkoły podstawowej. Czyli tu wszystko musi mieć logiczne działania. Najtrudniejsze jest to skracanie, ale musimy się tego właśnie nauczyć albo powtarzając gdzieś te wzory skróconego mnożenia, albo tutaj ucząc się razem ze mną.
Jeżeli przygotowujesz się do matury rozszerzonej lub myślisz o niej w przyszłych latach, koniecznie zajrzyj na naszą stronę, bo pamiętaj, że czasem to tylko czas jest wyznacznikiem tego, czy zdążysz i czy jesteś w stanie przygotować się do matury rozszerzonej na 100%. Także nie zwlekaj i koniecznie zaobserwuj nasz kanał, aby być na bieżąco z wszystkimi zadaniami.